Kontynuujemy alpejską przygodę. Tym razem udamy się w miejsce, które na długo zapadnie mi w pamięć. Przenieśmy się zatem do słonecznej Italii.
Szczęśliwej drogi już czas. Te chamie ty.
Brutalu. Po krótkiej wizycie na Słowenii, z której relację obejrzycie w pierwszej części alpejskich wakacji, teleportujemy się przez Austrię do północnych Włoch, do miejscowości Gargnano nad jeziorem Garda. I tutaj spędzimy przeszło tydzień, eksplorując trasy po obu stronach jeziora. A za cel pierwszej wycieczki obraliśmy masyw o wdzięcznej nazwie Monte Pizzocolo. 8 sierpnia, Gargnano, słoneczna Italia, jezioro Garda. Jedziemy 7 km dojazdówki do miejscowości Maderno. Ruch jak jasna cholera. Jedyna trasa okalająca jezioro w koło. Jakieś 31 stopni według Garmina. Także lato włoskie w pełni. Teraz w słońcu jest 36. Także w ogóle fantazja. No i plan na dzisiaj to zeksplorować górki nad miejscowością Maderno. Górki mają średnio 1500-1600 metrów. My startujemy z wysokości 60 metrów. Także przewyższenie łatwo policzyć. Villa Verto. Via Carpione.
Po 300 metrach pierwsza awaria. Michałowi spadł łańcuch i zapada mu się sztyca. Powiem wam, obraz tego człowieka burzy się w moim umyśle.
Przygotowanie.
Miałem go za porządnego, przygotowanego na wszystko gościa.
Co za gówno. Nowa sztyca, przebieg 100 km. Wprawiony w boju. A zobacz, jak narożnik wytarty, nie? Od lusterek. Widoczki urywają łeb. Po 7,5 km dojazdówki docieramy do miasteczka Maderno i będziemy się wspinać. No i zaczęła się konkretna wspinaczka. Poziomnice aż straszą swoją gęstością. No ale przed nami taka góra, jak widać. Więc lekko nie może być. Aktualnie mamy wysokość 415 metrów.
Wszystko na czerwono. Wszystkie szlaki czerwone. I tak w całych Alpach. Górka naprawdę daje w kość. Mimo wspomagania elektrycznego. Nachylenie średnie 16%. Cóż to za konstrukcja? Fajny schron. Miejsce na ognisko. Kapliczka. Na analogu bym tu umierał. 876 metrów. Jesteśmy w połowie podjazdu. No jak widać, sam podjazd też się staje coraz ciekawszy. Szlabany, mostki, węższa droga. No tu na analogu już bym dawno prowadził. A tak sobie pykam na osłabionym Tour Plus. I jest miło. Passo dello Spino. Woda. Kranik tam jest. A, dupa. Rozpierdziel. Niesamowite, co tu się dzieje.
Widoki łeb urywają, a pode mną jakiś kilometr przepaści. Dotarliśmy między dwa szczyty. Tam jest za skałami Monte Pizzocolo. Tu jest z kolei w drugą stronę Monte della Prade. No a w tym momencie robimy odwrót i będziemy szukać ścieżki zjazdowej. Prawdopodobnie skończy się szlakiem czarnym, który się zwie Epic Trail KM Selvaggio. Uwaga! Jeszcze krótki podjazd i będzie kilometrowy zjazd. Praktycznie nad samo jezioro.
Lekko nie ma.
Potwierdzam.
Mam pomysł. Mam propozycję. Załóżmy te szczęki, które w plecakach wozimy. My dalej w prawo 122. KM Selvaggio.
Tak mało oznaczone, ale ostatnio tak.
Dobrze, w dobrych miejscach oznaczony, to jest najważniejsze, nie? Trawersik elegancki. A, tu mają start paralotniarze. Chorągiewki do wiatru i startowisko.
1150. Mamma mia. Tamtąd zjeżdżaliśmy.
No widać nawet chyba tą ścieżkę. Tu tak schodzi tym grzbietem i potem zawijała, nie? W prawo.
Ja, pierwszy bieg, drugi bieg i potem ja.
Tak. No dobra, lecimy nim do końca. 750 metrów mamy. Połowa wysokości. Prawie. O kurde. No ten zdradliwy kamyczek wywozi trochę. Coż to było? Dzik? Obiad? To go goń. Wow. Nisko, a też fajnie.
Ulala, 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 ulala. Sonda, sonda. Się przydaje.
Jest walka, co?
No. Jak wrażenia? Ciężko, nie? Końcówka.
Mega ciężka, mega nowa.
Mega luźna przede wszystkim, kurde, jak te kamienie woziły. I wąsko, nie? Chyba.
Ty kamienie, no bałem się, że wiesz, polecę na gębę, nie?
No. Stromizna też niezła była. Tu było w prawo. Ten płot, nie? Ciao. Maderno. Wylądowaliśmy 1,5 kilometra niżej. 1730 metrów przewyższenia. 36 kilometrów. 19:50. Teraz jeszcze dyszka do domu. Już po asfalcie. I pierwszy dzień rowerowania nad Gardą można będzie uznać za zaliczony. I Garda w całej okazałości, tym razem z dołu.
I to by było wszystko chyba na dzisiaj. Także dzięki za dotrwanie do końca i do zobaczenia na szlaku. Bardzo dobra.